Panie Krystianie, za nami tczewskie Boxing Show 4. Jak ocenia pan poziom imprezy i organizację?
No na pewno szału nie było. Impreza na pewno odstawała od ostatniej imprezy z Malborka. Wycofał się jeden sponsor. Ostatnie trzy walki były tak dość fajne dla kibiców, a reszta można powiedzieć, że nie był to jakiś tam oszałamiający poziom. No, na pewno nie była to najlepsza albo jedna z najlepszych imprez, które zorganizowałem.
Dziś walki nierankingowe stoczyli dwaj pańscy zawodnicy, Patryk Lickiewicz i Mateusz Kaniecki. Jakie plany wobec tych dwóch pięściarzy?
Patryk Lickiewicz prawdopodobnie 8 marca na Węgrzech stoczy walkę o Młodzieżowe Mistrzostwo Świata WBO w middleweightie, 10 rund, ale to będzie wszystko w poniedziałek, będzie w poniedziałek dogrywane, bo czekaliśmy po prostu do końca tej walki.
Nie mieliśmy okazji porozmawiać po gali w Radomiu, gdzie pański zawodnik Nikodem Jeżewski zremisował z
Andrzejem Witkowskim.
Andrzejem Witkowskim. Wytnę to tak. Jak pan podsumuje ten werdykt, bo obserwatorzy nie zgadzali się z nim.
No się też nie zgadzam z tym werdyktem, ale niestety tak jest, jestem małym promotorem, jestem początkującym i na pewno taki remis zaszkodzi naszej grupie w jakimś sensie w oczach kibiców, a jednak ten Jeżewski nie jest taki fajny, jak myśleliśmy, zremisował z zawodnikiem przykładowo o takim i takim bilansie. Na pewno jacyś ludzie z tego tam skorzystają, ale tak naprawdę nie załamuję się tym. Będę robił swoje, jeżeli ponownie na jakieś jedne, dwa takie będą wyniki dosyć kontrowersyjne, to podejmiemy kroki. Są różne możliwości inne, ale na dzień dzisiejszy jest ok, wszystko. Nikodem też jakoś dobrze to, nie że przyjął, ale po prostu trenuje ciężko i po prostu chce znowu walczyć.
Czy są plany zakontraktowania jakichś nowych zawodników, rozszerzenia grupy?
Nie planujemy. Jest po prostu teraz tak dosyć ciężko ze sponsorami i z robieniem gal, te gale wychodzą na ujemnym bilansie, więc po prostu na dzień dzisiejszy na pewno nie będziemy mieli nowych zawodników, których będziemy rozwijali boksersko.
Odnośnie gal, czy szykują się jakieś w najbliższych miesiącach? Są jakieś plany?
Tak, będą prawdopodobnie dwie gale, ale jeszcze do końca dat nie mamy dogranych. Jedna 24, 26 kwietnia bodajże.
Dziękuję za wywiad i trzymamy kciuki za Thunder Promotion.
Pozdrawiam kibiców bokser.org.